Porozumienie czy manipulacja? Ukraina ignoruje polski IPN w sprawie ekshumacji na Wołyniu. Deklaracje współpracy a rzeczywistość. Mimo wcześniejszych zapewnień o wspólnych działaniach, strona ukraińska rozpoczęła ekshumację w Ugłach i Puźnikach bez konsultacji z Polskim Instytutem Pamięci Narodowej. Jest to kontrowersyjny krok, który podważa zaufanie i wywołuje falę krytyki w Polsce. Ukraiński IPN zapowiedział, że prace będą prowadzone wyłącznie przez ukraińskich specjalistów, co budzi pytania o rzetelność i obiektywizm tych działań. Zniesienie moratorium przełom czy gra polityczna? Pod koniec 2024 roku Ukraina zniosła zakaz ekshumacji polskich ofiar zbrodni wołyńskiej, który obowiązywał od kilku lat. Decyzja ta była wynikiem nacisków polskiej strony, ale sposób jej realizacji budzi kontrowersje. Władze ukraińskie wciąż kontrolują proces, co dla wielu Polaków jest niedopuszczalne. Kluczowe lokalizacje ekshumacji. Prace ekshumacyjne mają objęć miejscowości Ugły w obwodzie rówieńskim oraz Puźniki w obwodzie tarnopolskim. Według dokumentów i wspomnień mieszkańców, w Puźnikach może być pochowanych kilkadziesiąt osób. Jednak brak współpracy z polskimi ekspertami utrudnia pełne zrozumienie i upamiętnienie tych tragicznych wydarzeń. Reakcja polskiego IPN. Rzecznik IPN wyraził niezadowolenie z faktu pominięcia polskich specjalistów w pracach ekshumacyjnych. Podkreślił, że polska strona wielokrotnie składała wnioski o współpracę, które były ignorowane. IPN zapowiedział dalsze działania mające na celu zabezpieczenie polskich interesów w tej sprawie. Podsumowanie. Ekshumacje na Wołyniu to temat, który wciąż dzieli Polskę i Ukrainę. Choć zniesienie moratorium było krokiem w dobrą stronę, sposób realizacji tych działań pozostawia wiele do życzenia. Brak współpracy z polskimi ekspertami podważa wiarygodność całego procesu i budzi pytania o jego cel. Czy Ukraina rzeczywiście dąży do pojednania, czy jest to jedynie gra polityczna? Wnioski. Współpraca polsko-ukraińska w kwestii ekshumacji wymaga transparentności i wzajemnego szacunku. Polskie władze powinny stanowczo domagać się udziału w pracach ekshumacyjnych, aby zapewnić ich rzetelność. Historia Wołynia wciąż pozostaje bolesnym tematem, który wymaga delikatnego podejścia i uczciwości. Ciekawostki. W Puźnikach, według wspomnień mieszkańców, pochowano kilkadziesiąt osób w zbiorowych mogiłach. Prace ekshumacyjne mogą ujawnić nieznane dotąd fakty dotyczące zbrodni wołyńskiej. Zniesienie moratorium na ekshumację było efektem wspólnych rozmów między ministrami spraw zagranicznych Polski i Ukrainy. Opinie polityczne. Konserwatywni politycy w Polsce podkreślają, że brak współpracy w sprawie ekshumacji jest dowodem na brak szczerych intencji ze strony Ukrainy. Domagają się bardziej stanowczych działań polskiego rządu, aby zabezpieczyć interesy polskich ofiar i ich rodzin.
Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij.pl, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.